Kraje o wyższym poziomie zagrożenia ekologicznego częściej doświadczają konfliktów zbrojnych i mają niższy poziom bezpieczeństwa społecznego. Chociaż zmiana klimatu i presja środowiskowa nie są bezpośrednimi przyczynami konfliktów zbrojnych, to mogą wzmacniać tego typu zdarzenia. Szczególnie towarzyszy im stres wodny i brak bezpieczeństwa żywnościowego. Aktualnie pięćdziesiąt państw na świecie jest narażonych na wysokie lub bardzo wysokie ryzyko zagrożenia ekologicznego. dwadzieścia siedem państw na świecie tworzy tak zwane punkty zapalne, gdzie iskrą może być niszczycielska powódź czy długotrwała susza, która spowoduje niepokoje społeczne, protesty, a nawet krwawą wojnę domową. Nawet w krajach dobrze zarządzanych o wysokim P K B ekstremalne zjawiska pogodowe mogą doprowadzić do wstrząsów społecznych. Spirala skutków katastrof naturalnych, w tym ekstremalnych zdarzeń pogodowych, których będziemy doświadczać coraz częściej, może uderzać w poszczególne elementy systemów społecznych, które są ze sobą ściśle powiązane, początkując kaskadę kolejnych zdarzeń. Na przykład powódź zalewająca oczyszczalnie ścieków uruchamia nie tylko ogromne zagrożenie środowiskowe, ale też szereg wyzwań dla ochrony zdrowia, dostępności wody czystej czy bezpiecznej żywności, co może osłabiać lokalne społeczności nawet na wiele miesięcy. Następujące po sobie w krótkim odstępie czasu ekstremalne zdarzenia pogodowe mogą początkować lawinę wielu zdarzeń społecznych, w tym przemian politycznych.